Szybko przed filmem, żeby powiedzieć po prostu, że ten film został nagrany dzięki kanałowi Danger Hobby, który podesłał tą właśnie kosteczkę do testu. Dzieje się tak, ponieważ biorę udział aktualnie w konkursie, turnieju beta testerów na właśnie tamtym kanale. I jeśli nie jesteście zapoznani z tematem, to zapraszam do linków przypiętych w komentarzu. Tam macie sam film z kanału Danger Hobby oraz ankietę do głosowania, więc zachęcam do zapoznania się z tematem i jeśli test się spodobał e, lub test kogoś innego, zachęcam do wchodzenia w ankietę i głosowania na swojego ulubionego testera.
Witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie taką oto kosteczkę. Kostkę od srpyro pod nazwą Low Price. dwieście strzałów, kaliber dwadzieścia milimetrów, więc kawałek kosteczki tu już jest. Ogólnie całość waży jakoś dziewięć kilo, coś około tego. <clears throat> Jeśli chodzi o same informacje na temat tej kostki, no to oczywiście, proszę bardzo, dwa ląty są, jest rezerwa, jest podstawa. Najważniejsze przy tego typu kostce. Tutaj z tej strony jakichś ważnych informacji nie ma, natomiast ze strony drugiej znajdziemy takie informacje jak to, że kostka posiada C, kto by się spodziewał, kategoria F trzy, N E C dziewięćset siedemdziesiąt cztery gramy na dwieście strzałów, czyli to wychodzi po cztery przecinek dziewięć, coś około, tak? cztery przecinek dziewięć na strzał? Chyba tak. Mam nadzieję, że się nie mylę. C posiada kod produktu C L E cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć myślnik jeden E S. Jeśli chodzi o taką kosteczkę, dostałem informację, że kosztuje ona sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W sklepach internetowych jej jeszcze nie ma, dlatego mówię, że taką cenę nie spotkałem w necie, tylko dostałem informację. Więc <clears throat> jeśli faktycznie kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a nie mam, nie mam powodu, żeby wątpić w tą informację, którą dostałem, bo dostałem ją od samego srpyro, no to muszę powiedzieć, że jest to cena dość zaskakująca i to w sposób pozytywny, bo jest to wyrzutnia, która ma dwieście strzałów. Ja rozumiem, że jest to w serii low price, lecz naprawdę tutaj cena jest dość obiecująca. Patrzmy na ten kod produktu. Tak szybko szukając informacji na temat tej kostki, znalazłem, że pod tym kodem produktu, że ten C L cztery cztery dwa sześć sześć myślnik jeden jest wyrzutnia Tornado F dwa. E, przynajmniej była.
Nie wiem, czy jest to podobna wyrzutnia, czy nie. Po prostu patrzę po kodzie produktu. Ona również miała dwieście strzałów, również kaliber dwadzieścia milimetrów. No i znalazłem, yy, znalazłem oferty yy, zakupu tej wyrzutni za trzysta złotych. Tu mamy praktycznie sto złotych mniej za kostkę dwieście strzałów, za kostkę dwadzieścia milimetrów. Więc cenę, cenę tu trzeba pochwalić i ona na samym starcie jest naprawdę wielkim plusem. E, więc co, na razie, na razie mamy jeden plus, weźmy ją, odpalmy i zobaczymy, czy będzie miała tych plusów więcej. Także ja robię cięcie, ustawiam kosteczkę na prostym terenie i lecimy. Jesteśmy z powrotem. Kosteczka ułożona, lącik odbezpieczony, oczywiście jedyneczka i lecimy. Lącik się dopala. Wow. dwieście strzałów, mega dynamiczna kostka. Efekty, szczerze mówiąc, myślałem, że będą gorsze. Gorsze pod tym względem, że sądziłem, że będą raczej przez całą długość trwania kostki takie jak te pierwsze, czyli takie po prostu zwykłe kolorowe kuleczki. <clears throat> Wow, e, fajna, bardzo dynamiczna, e, często się zmieniały efekty, przez co nie jest monotonna. E, jeśli ktoś oczekiwał za tutaj dwieście strzałów długiej, bardzo długiej kostki, no to to nie jest dla niego, bo owszem, jest tu dwieście strzałów, ale jest to dynamiczna, a mi się bardzo to podoba, bardzo podobają mi się te serie, e, które no non-stop praktycznie wylatywały. E, fajnie, że zmiany efektów były praktycznie co chwilę. E, cała wystrzelona kostka też się prezentuje <laughs> bardzo fajnie. E, nie wiem, ile czasowo to wyszło, chyba koło minutki, coś takiego. E, także co? Jakie plusy mogę tu dać? E, ciężko znaleźć minusy, powiem, zacznijmy od tego. E, wiadomo, niektóre efekty były gorsze niż inne, e, co nie zmienia faktu, że przy tej ilości efektów, e, przy tej ilości pocisków naraz, e, w, przez większość czasu, nie oszukujmy się, co chwilę jakaś seria leciała, e, no to tutaj nawet jakieś słabsze efekty robiły roz, rozpierdziel na niebie, bo jednak było gęsto, było gęsto, e, niektóre efekty znikały szybciej, niektóre wolniej, co nie zmienia faktu, że to jest wyrzutnia dwieście strzałów za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i chyba ciężko się tu przyczepić. Ciężko się tu czepiać, e, tym bardziej, że chyba nie znajdę pozycji, która kosztuje tyle i ma tyle strzałów. Robiąc szybki research, no to większość kostek dwieście strzał, dwieście strzałowych kosztuje znacznie więcej niż dwieście złotych, więc tutaj srpyro się postarało. Yy, I mimo niedużej gramatury na jeden strzał, bo nie oszukujmy się, to nie jest gram-, duża gramatura na jeden strzał, tutaj te efekty się prezentują ładnie, nie są to jakieś takie, wiecie, jakieś najtańsze efekty. I seria low price po raz kolejny pokazuje, że łączy niską cenę z dobrą jakością. To nie jest seria, seria powiedzmy, żeby wypchać jakiś słabszy produkt dla osób, które dysponują mniejszą ilością gotówki, tylko faktycznie jest to seria, która łączy te dwa do, dość, myślę, przyjemne plusy. Mi się kosteczka podobała, myślę, że z dziewiątką mogę ten test zakończyć. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy o tej kostce sądzicie. Może wam się podobała bardziej, może mniej. Mam nadzieję, że... E, może nie, że podzielacie moje zdanie. Mam nadzieję, że podyskutujemy sobie w komentarzach. E, także trzymajcie się, cześć, e, a ja dziękuję za podesłanie tej kosteczki do testów i mam nadzieję, że, że pojawi się na półkach, bo jak najszybciej, bo naprawdę jest się czym zainteresować, moim zdaniem.